Pogadajmy sobie dzisiaj o horrorze za trzydzieści siedem milionów dolarów pod tytułem The Rite, a po polsku Rytuał z dwa tysiące jedenastego roku. Tak, to jest ten z Hopkinsem i obecnie jest do znalezienia na Netflixie, także jeżeli ktoś nie widział bądź chce powtórzyć sobie tak jak ja po latach, no to właśnie tam znajdziecie. A tymczasem ja was zapraszam do recenzji i jeszcze tylko słowem wstępu powiem, że no ten film podzielił widownię zdecydowanie, natomiast podejście do tej recenzji bez uprzedzeń, wysłuchajcie mnie do końca i podyskutujmy w komentarzach. Zaczynamy. Tylko jako ciekawostkę jeszcze powiem, że na początku dostajemy złowieszczy cytat Jana Pawła drugiego, także dropnijcie w komentarzu dwa jeden trzy siedem. No i generalnie jest to film na faktach, jest to kolejny horror na faktach, także wzdrygnąłem się. I tam też jakaś książka jest, więc pewnie książka też jest na faktach, a fakty są wiadomo autentyczne bądź mniej autentyczne. E, tak, lubię horrory na faktach <laughs> autentycznych. Boję się, że ktoś nie załapie. Dobra, nieważne. Na wstępie jeszcze tylko krótka informacja o reżyserze, którego teraz wyświetlam nazwisko, bo nie jestem w stanie go wymówić. No i to jest gościu między innymi od tysiąc czterysta osiem. Jeżeli kojarzycie ten horror, bądź oglądaliście moją jego recenzję na przykład, no to wiecie, że całkiem tamten film lubię. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o rytuał, to trochę mniej, ale uważam, że ten reżyser miał problemy i przy tamtym filmie, i przy tym, i pewnie przy innych też. Nie jest on na pewno doskonałym twórcą, ale film jest znośny. W każdym razie scenarzysty za bardzo nie kojarzę, ale oglądałem tak naprawdę tylko jeden film spod jego ręki. Była to Królowa Potępionych z dwa tysiące drugiego. Całkiem go lubię, ale kiedyś muszę go też odświeżyć i za niego zabrać. A więc przejdźmy sobie już do naszego głównego bohatera i opisu filmu. Także naszą główną postacią tutaj najważniejszą jest jeszcze młody, około trzydziestoletni uczeń seminarium, który z całą pewnością jest sceptyczny i w sumie to nie wierzy, ale chciałby, ale trochę nie wierzy, ale trochę by uwierzył, ale to nie wiadomo. I przez cały film będzie tak naprawdę dążył do tego, by tę wiarę no albo jednak w jedną stronę poprowadzić, czyli że może zaiskrzy, zaskoczy, a może jednak zostanie tym sceptykiem już do końca swoich dni, ateistą i tak dalej, nie wiadomo. Ale faktycznie no, jest tym diakonem, mógłby być księdzem, jednak decyduje się, by napisać maila, że ja to rzucam, ja to rzucam i jadę w Bieszczady. No i pisze do swojego przełożonego i wtedy się spotyka z takim ksiądzem właśnie, księdzem, ksiądzem, który mu mówi: hej ziomeczku, słuchaj, jest taki quest do ogarnięcia. Jest tyle przypadków opętań rzekomych, tam z pół miliona było, jakaś statystyka rzucona, nie wiadomo skąd. No i teraz w każdej diecezji ma być jakiś egzorcysta wyznaczony. No i słuchaj, no ty taki młody, ambitny, ja widzę w tobie potencjał, weź ty jedź do Watykanu i tam jest taki kurs właśnie, gdzie szkolą na egzorcystów. No i on mówi: nie, a po chwili mówi, no dobra, przekonałeś mnie, mordo, i jedzie. No i tam się tak naprawdę już zaczyna cała nasza ta najważniejsza akcja, ponieważ poza tym kursem zostaje, że tak powiem, wysłany do chaty pewnego starszego już egzorcysty doświadczonego, którego tutaj oczywiście gra Anthony Hopkins, którego kojarzymy z wielu dobrych ról. No i faktycznie tutaj sobie też radzi, aż przyjdzie finał, który wyłoży ten film, ale to już pomówimy sobie za zaraz o tym.
No i nasz główny bohater w zasadzie z racji, że nie wierzy i że na tym kursie też może dalej być sceptyczny jak najbardziej, bo czemu nie? No więc jakaś ważna persona, która prowadzi gdzieś tam ten kurs, no po prostu właśnie go odsyła tam i mówi coś takiego, że idź i poznaj tego takiego niecodziennego księdza, który po prostu ci pokaże tą mroczną stronę wiary. No i oczywiście nasz młody Michael Kovak jest cały czas sceptyczny, nawet jak jest tam, bo w sumie Anthony Hopkins odprawia sobie jakiś egzorcyzm na pewnej babeczce młodej, szesnastoletniej, która jest w ciąży. No a tak patrzy ten ksiądz na to z boku, znaczy jeszcze nie ksiądz, i mówi tak, e, to to już? To tyle? Serio? Okej. Ale też Anthony Hopkins mu tłumaczy, czyli ojciec Lucas, Father Lucas, że no egzorcyzm to nie jest taki hop siup, że i, i koniec, <laughs> tylko że to trwa miesiącami, latami czasem, więc tak to wygląda, a później może będzie grubsza jazda. No ale gdzieś tam już takie minimalne pstryczki zaczynają się w głowie naszego głównego bohatera leciutko, powiedzmy, przestawiać, leciutko, ale tak naprawdę do, cała esencja będzie w finale. Tutaj też ważna jest postać ojca naszego głównego bohatera. Go widzimy tak naprawdę tylko we wstępie i on prowadzi zakład pogrzebowy swój, no i jego syn mu tam właśnie pomagał, a później pojechał do tego Watykanu, no i ogólnie miał wybór tak... On widział to tylko na dwa możliwe sposoby, jakby swoją dalszą ścieżkę kariery, że albo będzie dalej takim pomagierem ojca i później pewnie przejmie ten zakład i właśnie będzie <laughs> sobie chował ludzi, albo jednak w drugą stronę, bo w rodzinie też były takie przypadki, ksiądz. No i chyba chce wybrać jednak tą opcję. Tak trochę z biegiem okoliczności, no bo został jednak przekonany, żeby do tego Watykanu pojechać, a pewnie by to rzucił tak naprawdę i nie wiadomo, co by robił. Może by poszedł w Maku pracować, bo w ogóle tu się pojawia McDonald's, jak on jest tam już w tym Rzymie i taka dziennikarka wtedy do niego zagaduje i mówi, ej, co ty kawę z Maka pijesz? Nie wiem, czy to miał być product placement, chyba reklama Maka, no bo z dupy to było, to było tak ekspozycyjnie pokazane, że raczej to była reklama Maka i kawkę z Maka. Nie, chodź, ja ci kupię włoską kawę. W sumie teraz dwuznacznie to odbieram, no bo z jednej strony reklama Maka, z drugiej strony mówią, ej, chodź kupię ci lepszą kawę włoską, to trochę hejt na Maka, ja nie, nie, nie wiem, serio, to, to nie jest ważne w tym filmie, okej, ale musiałem o tym wspomnieć. No i właśnie, dziennikarka. Postać dziennikarki to jest tak, że ona też sobie jest na tym kursie i udaje, że się uczy tam, a tak naprawdę przyszła stalkować, bo jest dziennikarką, <laughs> więc tutaj się taka też relacja nawiąże. Tak więc najpierw ja bym chciał ocenić poziom taki ogólny, techniczny tego filmu, bo uważam, że on jest operatorsko naprawdę bardzo dobrze nakręcony, bardzo ładnie. Nie mówię o efektach, tylko o poziomie operatorskim, bo efekty będą zaraz. No i czuć tutaj jakiś taki wszechobecny mrok, ta kolorystyka, stylistyka jest naprawdę bardzo właśnie ciemna, mroczna i to się fajnie ogląda. Natomiast jak tak spojrzymy na ten kurs, na ten taki ogromny budynek, jesteśmy jakby w obecnych czasach, tam na tym dwa tysiące jedenastym pułapie, więc tym klimatem i tym mrokiem, jaki buduje ten film, aż by się chciało zobaczyć jakiś taki oldschoolowy klasztor, może średniowieczny właśnie, i tam w tamtych czasach stawiać takie Sceptyczne podejście młodego, właśnie inspirującego gościa na księdza kontra doświadczonego egzorcystę, bo w obecnych czasach to, że racjonalnie do tego większość ludzi podchodzi, to już chyba nie jest takie odkrywcze, chociaż to było dziesięć lat temu, ale wydaje mi się, że wtedy też nie było odkrywcze. Niemniej jednak, jednak, <laughs> niemniej jednak, jednak, kurwa. Niemniej jednak sam ten wątek i rola naszego młodego bohatera jest całkiem w porządku, bo po pierwsze on, mimo że nie ma jakiegoś kolosalnego doświadczenia w takich dużych rolach, to wydaje mi się, że tutaj to udźwignął i to jest okej. A z drugiej strony jednak nie jest to taki typowy film o egzorcyzmie, gdzie po prostu zobaczymy jakąś postać opętaną i będziemy z nią walczyć, tylko my jednak poznajemy gdzieś taki ten zaścianek kościoła, taką mroczną jego sferę. I okej, no w wielu horrorach o opętaniach gdzieś to się już przewijało i teraz wracamy i próbujemy pokazać coś nowego, a tak naprawdę pokazujemy w kółko to samo, bo jednak jest to mocno sztampowy, mocno oklepany horror, którego taki egzorcysta z siedemdziesiątego trzeciego bije na głowę. I jasne, ciężko tutaj już powtarzać i tworzyć może i nie wiadomo co, ale na pewno największą wadą i to, co się ludzie będą czepiać, że tutaj jest dużo tych klisz, że to jest takie bez pomysłu czasami, że brakuje tej świeżości, ale z drugiej strony właśnie troszeczkę mocno odcina się od takiego gdzieś tam świata szerszego w całej tej fabule właśnie, że nie, nie, nie odbywa się to na tym kursie w gronie wielu ludzi, tylko jednak jest to takie kameralne gdzieś tam w jednym miejscu z niewieloma postaciami i no to mi się całkiem w tym filmie podoba. No i teraz idąc sobie dalej. Fajnie właśnie, że była też ta rola ojca tutaj poruszona i ten wątek. Jest on jakoś istotny, ale troszeczkę krótko o nim i, i tak naprawdę nie, niewiele dostajemy akcji z ojcem, jednakże jest to fajnie zarysowany jakiś origin. I jeszcze ta rola dziennikarki. No tutaj taka relacja między tym księdzem gdzieś się jakaś nawiązuje, że hehe, może my hop siup koło siebie tak poskaczemy i może będziemy ku sobie, ale w sumie nie jest to jakoś szerzej rozwinięte. I mam problem z tym filmem, że on trwa godzinę pięćdziesiąt trzy. To jest mój ogromny problem, oprócz tego, że się wykłada w finale. No jest po prostu kurde nudny później. Ja to odczułem tak, że się strasznie rozciąga w czasie i, i wyjątkowo jak ja gdzieś zawsze po nocach oglądam filmy, szczególnie horrory, no to ten film oglądałem gdzieś tak przed dwudziestą drugą jeszcze zacząłem, nawet przed dwudziestą pierwszą. A po dwudziestej drugiej, no te, też miałem taki dzień, że krótko spałem i wcześniej wstałem i byłem już zmęczony, ale zostało mi czterdzieści minut do końca i mówię, nie dam rady. Tak mnie wymęczył, poszedłem spać. No i odpalam rano już wyspany, powiedzmy, no chociaż tak nie do końca, te czterdzieści minut i, i znowu mnie męczył. To znaczy, że gdzieś do pewnego etapu mnie to jakoś ciekawiło, ale im bliżej finału, tym bardziej mnie zaczynał męczyć i uważam, że jest rozciągnięty, że ten metraż mógłby być na spokojnie tutaj krótszy. No i omówienie finału. Jest problem z efektami specjalnymi na pewno, trzydzieści siedem milionów budżet, a wygląda to no, komputerowo mocno, C G I tutaj nie do końca. No i też wtedy rola Anthony'ego Hopkinsa się trochę wykrzacza, bo ile ja go lubię i szanuję i w pierwszej połowie grał zdecydowanie lepiej, to gdzieś tam w tym no trzecim akcie powiedzmy, czy już nawet trochę poza połową dalej, tą drugą, przy, w połączeniu z tymi efektami to wygląda na pewno nie przerażająco, a raczej tak sztucznie, trochę tandetą zalatuje, więc patrzy się na to raczej niemiło. Właśnie w momencie, gdy mamy tutaj też już interakcję nie jeszcze tych wcześniejszych osób, z diabłem, tylko właśnie gdzie mamy te esencjonalne, najważniejsze postacie w finale, które właśnie mają już konfrontację z demonem właśnie, czy, czy samym diabłem. Tak naprawdę wtedy te największe schody tutaj się zaczęły, bo niezbyt to przekonuje, niezbyt to przeraża. No i w dodatku, jak się okazuje, jest dosyć płytkie i nie wiem, no jak było w książce na przykład, albo jakie to tam były fakty rzeczywiste. <laughs> Tak, to ja wiem to, jak to brzmi. Ale jednak film to film, to jest osobne dzieło, które ma się bronić i on mógł podrasować tutaj pewne rzeczy, a szczególnie gdzieś tam finał, który miałby jakoś usatysfakcjonować e, widzów, no bo tak jak właśnie porównałem na przykład do Egzorcysty, no to tam finał jest jednak, e, no negatywnie się to kończy i to szokuje, jakoś działa. I w wielu innych horrorach tego typu, czy o opętaniu, czy nie. A tutaj tak, to jest taka trochę Obecność dwa, w sensie, że ja Obecność lubię i podoba mi się, że ma happy ending wyjątkowo, a tutaj miałem taki problem, że czekam te dwie godziny, czekam, już się na końcu męczę, się męczę. No i co dostaję na końcu? Chwilę jakiegoś tam, o, la puta papa madre hante pente, egzorcyzmujus, hujus, mujus, dzikus pentus, maribus, jaciuch sztus, krzyżus, ci wbijajus w dupus, yy, pogada pięć minut i okej, that's it, baby, that's the end of the exorcism. Koniec. Nie ma, nic się nie wydarzyło, napisy końcowe. Może będzie mniej sceptyczny, a może faktycznie uwierzył. <laughs> No i a jakby tyle, no oczekiwałem jakiegoś mroku, a tutaj, no tak, no wiadomo, że akcja z reguły w egzorcyzmie dąży do e, pytania, do uzyskania w zasadzie odpowiedzi na pytanie, jak masz na imię demonie? No i okej. To jak już się uda uzyskać to imię, to się okazuje, że to jest jedyna potrzebna informacja, żeby to skończyć. A przed chwilą się mówiło, że trzeba te egzorcyzmy odprawiać czasami miesiącami, latami, żeby zadziałały, a tutaj takie pstryku, pstryku, fiku, miku na patyku i koniec filmu. No i rozczarowanko jednak, bo tak do godziny mi się podobał, a później się wyłożył niestety. Więc ostatecznie czuję się zawiedziony i pewnie gdyby nie ostatnie trzydzieści minut, byłbym tu skłonny jakieś może sześć plus postawić, nawet gdyby mniej sztampy to siedem, ale tak to jest jakieś takie pięć. Tak, tak średnio bym powiedział szczerze, ale doceniam wizualia operatorskie i, i kolorki mi się podobały. No i, no i właśnie gdzieś tam soundtrack, dźwięki, jumpscary ze dwa trzy się pojawiają, nawet raz gdzieś tam minimalnie przy, przysrakałem, ale jest też fantastyczna scena, którą już widzieliście w Wintrze zresztą, jak Hopkins wyjumał z plaskacza jakiejś typiarce, bo go wtedy trochę tam przekręciło. No to było śmieszne, no nie śmieję się z przemocy jakiejś dziecięcej, żeby była jasność, tylko poczucie humoru, że Hopkins, wiecie, <laughs> haha, walnę ją, nie? No, no śmieszne, tak, bardzo mój typ poczucia humoru, chociaż oczywiście to nie miał być żart w tym filmie, co nie zmienia faktu, że ja się zaśmiałem.
Tak więc wy w komentarzach napiszcie, jak wam się podobał rytuał z dwa tysiące jedenastego, czy lubicie, czy nie lubicie, czy jesteście bardziej tak jak ja gdzieś po środku, czy doceniacie rolę Hopkinsa i czy uważacie, że się trochę rozjechała właśnie, no i jak wypadł według was ten młody ksiądz, bo ta reszta postaci to jest taka drugoplanowa, trochę mało tutaj bym powiedział istotna. No i jak oceniacie samą metamorfozę tego młodego bohatera właśnie, jego przemianę, no bo jednak ona tu jest jakaś, jest zauważalna, trzeba to docenić, że to nie jest postać taka typowo papierowa, tylko coś tam znaczy, jest całkiem fajnie e, zarysowana. Więc zostawiam wam komentarze, dzielcie się wrażeniami, jeżeli chcecie spoilerować, to oznaczcie najpierw takim nawiasem, że będzie spoiler, no i ode mnie piąteczka, wbijajcie na Instagram, Discord, zostawiajcie suba, wbijamy w tym roku sto ka, słuchajcie, pewnie jest to nierealne, ale wbijamy, zobaczycie. No i trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko.